Drugi etap przygotowania do Rajdu Polski za nami. Przejechaliśmy solidną ilość kilometrów. Pracowaliśmy dużo nad ustawieniami zawieszenia, nad mapą silnika, także w tym momencie wydaje się, że auto jest naprawdę dobrze przygotowane i dobrze dostrojone tak naprawdę do wszelakich warunków, jakie spotkamy na Rajdzie Polski.
55 prawy, 20, prawy 10, 4 lewy.
Najważniejszą sprawą może być pozycja startowa, bo tak naprawdę ciężko powiedzieć, czy lepiej jechać na początku i trochę tą drogę czyścić, czy jechać jako załoga 7, 8, 10, mieć wyczyszczoną, ale potem ta droga może się rozpadać, mogą się tworzyć kolejny, co będzie powodowało straty czasowe, także tą decyzję musimy mocno przemyśleć, którą pozycję wybrać, ale żeby mieć taki dylemat, najpierw musimy dobrze pojechać kwalifikacje.
Go. 54 lewy krótki, 150 podbija.